Dobra, daj kierunek lewy, prawy, stop, wsteczny. O. No i dobra, wyłącz. Witajcie. Postanowiłem, że zmienię sobie instalację w przyczepce z takiej oto. Przesiądziemy się na nową. I od razu stwierdziłem, że z racji tego, że w Espasie jest gniazdo 13, jest światło wsteczne, to i tu też podepniemy światło wsteczne. Odkręcimy. Ja tu już przewody przeprowadziłem, bo to kto jak każdy. No, trzeba chyba coś podstawić pod koło, żeby nie było. I postanowiłem, z racji tego, że tu jest trochę miejsca, że całe połączenie lampy lewej z prawą, obrysówek, co tam jeszcze było? A, podświetlenie tablicy rejestracyjnej. Także tu jest jedno podświetlenie tablicy rejestracyjnej, drugie to jest światło pozycyjne przednie, bo przyczepka jest szersza i ona według przepisów potrzebuje, szersza niż 1,60 m i według przepisów potrzebuje światła pozycyjnego przedniego. No i prawo nam nie zabrania, żebyśmy wsteczny zrobili, także możemy tu robić. Oczywiście ten przewód jest ośmiożyłowy już. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i masowy biały ósmy przewód, on jest taki grubszy. Tu mamy, co to? Aha, to jest masa do tych lamp pozostałych. A tu jeszcze mam kawałek przewodu, który miałem pokazać na filmie, specjalnie sobie zostawiłem. Jest 13-przewodowy do właśnie gniazd takich do kamperów, nie do kamperów, bo tam jeszcze dochodzą dwie oddzielne masy i dwa dodatkowe zasilania, plus jeszcze ten jeden przewód taki do sygnalizowania modułowi, że przyczepka jest wpięta. Tak jak powiedziałem, będzie wsteczny. To jest przewód siedmiożyłowy, już pociągnąłem do lampy prawej, żeby mieć tam zasilanie. Tam nam tak naprawdę potrzeba ile przewodów? 5 chyba? Tak? 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, 5 przewodów by nam... A, i szósty masa, czyli 6, jeżeli wsteczny używamy.
Bo oczywiście połączenie kierunkowskaza zrobimy też w tej oto tutaj lampie. No i będziemy dopasowywać wszystko po kolei. Może zaczniemy od kierunkowskazu. Gdzieś on tu ma swoją wsówkę, ma tu wsóweczkę, czyli kierunkowskaz lewy, ja tu ze ściągawki skorzystam, z takiej. O, mam tu obrysowane. Kierunkowskaz lewy mamy żółtym kolorem, także tu mamy tą możliwość, że możemy trzymać się kolorów i tu wystarczy nam tylko jedno połączenie. No coś dziwnie ta masa tu jest przeprowadzona, no bo to było fabrycznie. No i takie lampy sobie wymyśliłem właśnie. No, czyli z tego zasilania damy żółty. Ok. Zaginam sobie. A, konektorki. A może nawet starczy taki, może krótszy? Nie, będzie ok. Będzie ok, bo go zawiniemy tu tak ładnie i go tam wprowadzimy. Ja mam zaciskareczkę, także skorzystam sobie z zaciskarki. Następny tu na dole mamy stop i stop i pozycyjny. Stop jest na wspólnym przewodzie czerwonym, więc ten czerwony i ten czerwony. Tu będziemy musieli sobie jakoś go tu doprowadzić. To też ułożenie tych przewodów to potem ułożymy sobie. One wychodzą, zrobimy je na takiej samej długości. Bo też powiem to, co mi się nie podoba, ale co niektórzy robią, używają jednego kanału światła pozycyjnego, postojowego, bo to w sumie pod postojówkę podchodzi. Używają do właśnie wstecznego, żeby mieć, i też mają tak porobione w gniazdach, a jak przychodzi już nie swoją przyczepkę podpiąć, to jest problem, albo swoją przyczepkę podpiąć do kogoś innego, to się wsteczne światło świeci zamiast właśnie pozycyjnego. No i dobra, mamy tu już czerwony przewód do stopa.
No, lewy jest czarny przewód. O, i my sobie od razu weźmiemy trzy przewody, bo to jest do podświetlenia tablicy jedna lampka, to jest do podświetlenia obrysówki i trzeci przewód jest przychodzący z zasilaniem. Także tu będą aż trzy przewody podpięte. Także dobrze z tymi gniazdami, one te 13-pinowe, one są stosowane ogólnie do przyczepek kempingowych, gdzie wchodzi też niezależne zasilanie bezpośrednio z akumulatora samochodowego. Wchodzi też dodatkowe zasilanie bezpośrednio po stacyjce, po zapłonie, czyli po prostu jak przekręcimy stacyjkę, to wtedy mamy włączone zasilanie. A jeszcze dociśniemy. Masa. Przewód masowy to jest biały. Tu mamy, widzicie, akurat w tej lampie takie przyłącze masowe, więc nie będziemy jakoś bardzo, tylko ja zrobię sobie, połączę te dwa białe z przejścia do lampy tej drugiej. O, więc dobra, to mamy, to mamy. Teraz co my tu będziemy musieli zrobić? Fioletowy to będzie, fioletowy będzie przewodem, który idzie do wstecznego. Czyli wsteczny jest lampa wstecznego, tu ta biała u góry aha, a z tego drugiego nie mamy fioletowego, ale możemy sobie, tylko musimy pamiętać użyć tego czarnego sobie użyjemy, czyli na prawej lampie zamiast fioletowego będzie czarny.
Brązowe i zielone z sobą lutujemy, bo to jest kierunkowskaz i pozycyjne prawe. Także tylko, żeby było przejście. Podgrzejemy ładnie, to tak zatopi się ładnie ta żyła. No i tu oczywiście zaraz damy termokurczkę. Ona się tu tak ładnie zaklei od góry. Troszkę za mocny ten płomień do tego, ale już nie będę przedłużacza rozkładał, żeby ogrzać parę termokurczek. O. I one już są tu zaizolowane. Żółty zostaje luźny, który nie będzie podpięty do niczego. Także tu już, chyba że jeszcze zrobimy go do tej. I skleiły się. Dobra. Ciepłe. No i mamy zaklejoną tu nieużywaną. To jest masowy przewód od oświetlenia tablicy. To jest masowy główny, który przychodzi i od razu przejście do zasilania do lampy do prawej strony. To jest masowy przewód do pozycyjnych, no tej obrysóweczki przedniej. Oczywiście. Tu mamy światło stop. Ono razem z tymi brązowymi. O, coś ten. Pomieszałem trochę tych przewodów. Ten, żeby ładnie powychodziły. O, zaczniemy od tych. Nie wiem, czy tu akurat w tej kolejności, czy tu będzie pozycyjne, a tu stop, to się okaże dopiero jak się podepnie przyczepkę. Dobrze, to mamy. Tu jest niebieski. Niebieski jest do światła przeciwmgłowego.
Ten fioletowy jest do światła wstecznego, żeby przenieść na tamtą stronę. To przestawiłem, użyłem czarnego przewodu. Tu jest kierunkowskaz lewy. No i takim to sposobem nam się tu siano zrobiło. No ale... No. I tu mamy podobną sytuację, z tym, że tu już jest tylko jeden przewód. Nie ma jakichś takich większych problemów. No i robimy. No, tak jak mówiłem, tam użyliśmy czarnego przewodu jako przewodu do światła cofania, żeby przejść do tej lampki. Jeszcze ten żółty na wszelki wypadek, żeby się gdzieś nie zawieruszył, mimo że tam nie jest podpięty, jest nieużywany, z tamtej strony też go zaizoluję. On sobie gdzieś tu powędruje pod gdzieś, o, gdzieś nie będzie, gdzie nie będzie potrzebny. No i podpinamy. Biały oczywiście masa, tak według tych wytycznych. O, masy mamy, tu one są wszystkie zmostkowane. Brązowy idzie do światła pozycyjnego, ale to jeszcze sprawdzimy, jak podepniemy przyczepkę, które jest pozycyjne, które jest stop. No, dobrze. Teraz tak, ten niebieski to było przeciwmgłowe, czyli tu dół. Czarny był do fioletowego tam zmostkowany, czyli jego użyjemy tu do góry.
O, i niebieski, zielony był kierunkowskaz na pewno. A te dwa niebieskie to jest masa do oświetlenia tablicy, bo sobie wziąłem z prawego i z lewego. Niby z jednego w dokumentacji piszę, ale kto nam broni zrobić jedną stronę podświetlenia tablicy po jednej stronie, drugą stronę po drugiej. No i to jest przewód masowy, który się tu łączy z... O, tak podegniemy. Także nie wiem, czy tu się zmieści się ten klosz? Zmieści się. Także na razie klosza nie zakładam. Czyli tu mamy prawą stronę tak podpiętą, tu mamy lewą stronę zmostkowaną z prawą. No niestety troszkę się takie jakby siano zrobiło, ale tu jeszcze zawiniemy. No więc jesteśmy z drugiej strony. Pierwsza sprawa, trzeba pamiętać, żeby te wszystkie dławiki powprowadzać na przewód, zanim zaczniemy zakładać wtyczkę. Ja tu robię, tulejkami zakuwam. No i ogólnie zasada jest prosta. No, mamy ten schemat. Ja bym się za bardzo ułożeniem, tak jak na przykład tu jest ułożenie gniazda, gdzie na przykład trzynastkę mamy po tej stronie. Jest pełno takich właśnie mylnych oznaczeń w internecie, gdzie trzynastkę mamy po tej stronie, a jeżeli mamy wtyczkę, to trzynastka już jest po tej stronie, czyli odwrócona. Ja bym się nie sugerował się rysunkiem, tylko bardziej tymi cyferkami, co tam są z tyłu. No niestety trzeba sobie pomagać pomocami, bo nie używa się tego na co dzień. Ogólnie w gniazdach trzynastkach styk numer 12, czyli ten tu, który jest z tej strony, jest on we wtyczkach, o może nie w gniazdach, tylko we wtyczkach, jest on połączony razem z punktem masowym, czyli z numerem 3, z tego powodu, że co niektóre moduły wymagają, aby im podać sygnał, że przyczepka jest podpięta. Dlaczego akurat w tych jest, a w siódemkach nie ma? No cóż, zresztą te moduły inteligentniejsze, one One sprawdzają sobie żaróweczkę i na przykład jak jest żarówka spalona przy przeciwmgłowych, bo to głównie o przeciwmgłowej i o kierunkowskazy chodzi, bo przeciwmgłową taki moduł wyłącza w momencie, kiedy jest podpięta przyczepka na samochodzie, się nie świeci przeciwmgłowa i też jest potrzebny do kierunkowskazu, dlatego że żeby zachować tą częstotliwość mrugania, bo w momencie, kiedy większe obciążenie idzie w co niektórych samochodach, niestety może być to traktowane jako błąd jakiś i rozłączyć nam kierunkowskazy, albo po prostu może migać wolniej, a przeważnie to tak, wolniej, przeważnie wolniej. No i cóż, masowy przewód już mamy założony, tak jak powiedziałem, z tym i całą resztę idziemy po kolei, tak jak robiliśmy. Najpierw ja sobie podepnę te środkowe po kolorach już, bo tu mamy akurat kolory zachowane. Jeżeli byśmy tych kolorów nie mieli, ja sobie tu wszystkie te przewody już przygotuję. Jeżeli byśmy nie mieli kolorów, to niestety byśmy musieli jakoś sobie znaleźć, który do czego służy. I tak jak mówię, trzymać się trzeba cyferek, bo nie zawsze ten styk, który nam się wydaje, że jest akurat ten, nie zawsze musi być ten. Oczywiście możemy te przewody polutować. Ja stosuję te tulejki, także myślę, że też jest każde rozwiązanie, byleby było skuteczne. Nie jestem za tym, żeby wkręcać je bezpośrednio bez tulejeczek, bo no niestety ta żyła się rozchodzi i ona nie ma takiego dobrego styku, a tulejki dobrze dobrane, one będą się trzymały. Czyli jedynka przewód, jedynka tulejka, półtorówka to półtorówka, bo też czasem nawet po zaciśnięciu tulejki na półtorówkę na jedynce, ona nie ma, zresztą zależy jaka zaciskarka jest, ta akurat jest taka, żeby się zsunęło. O, zakładamy. A dlaczego nie założyłem lamp LEDowych? Właśnie z tego powodu, że te moduły są w coraz większej ilości samochodów stosowane i na przykład z kierunkowskazami jest problem, trzeba i tak opornik dawać. A tu zawsze można żarówkę LEDową wstawić. Jest oprawa standardowa, żaróweczkę LEDową można wstawić. Zresztą jak taka lampa LEDowa się zepsuje, to co my z nią zrobimy? No nic nie zrobimy. No chyba że będziemy próbować ją naprawiać. A tak to wymieni się zepsutą żaróweczkę i dziękuję, sprawa załatwiona. Tu jeszcze musimy poprzycinać chyba te końcówki, o ile dobrze kojarzę. A nie, będą ok. Śrubokręt jest.
Jest, czyli gdzie mamy dwójeczkę? Dwójeczkę mamy niebieski. Dwójeczkę niebieski do dwójeczka. Są to światła przeciwmgłowe. Nie, ogólnie, a już zapętliłem się, nie wiem czy mówiłem, czy nie mówiłem. Od 1 do 7 wszystkie przewody w siedmiopinowej wtyczce, jak i we wtyczce 13-pinowej odpowiadają za to samo. Więc tu lecimy dalej. Teraz mamy jedynkę, kierunkowskaz lewy, żółty przewód akurat. Oczywiście ta kolorystyka jest tylko do pomocy, równie dobrze i trafiały się przewody, gdzie były same białe, prawda? No i to też nie było jakimś tam problemem. No i mamy. A też dlaczego takie siano tam w tej lampie tylnej zrobiłem? No ja nie jestem zwolennikiem robienia takich rzeczy, połączeń różnych w różnych miejscach, także jestem za eliminacją puszek różnego rodzaju dodatkowych. O, tu mamy ząbek, musimy nacelować sobie na ten ząbek. Teraz przykręcamy sobie, tu blokujemy. Akurat ta jest taka. Są różne gniazda. Znaczy różne wtyczki, przepraszam, bo to wtyczka jest przecież, nie gniazdo. Gniazdo mamy w samochodzie. Tu dławnie zakładamy, dokręcamy i mamy założone. Tu jest na przykład gniazdo, które musimy przekręcić. A tu swego czasu zrobiłem sobie taki testerek do gniazd i jest tylko wsuwana. Ona nie jest, nie trzeba jej przekręcać, tylko się ją wsuwa. Tą trzeba przekręcić, żeby ona się tu załapała. Dobrze, tu wtykamy. No i a propos tych przejściówek wszystkich, mamy w jedną, w drugą stronę. Jest przejściówka z siódemki na trzynastkę i z trzynastki na siódemkę. Także można ją dowolnie konfigurować, czy z tej strony, czy z ta... O, tylko że to jest stara przejściówka i ona już się zepsuła, bo już kiedyś w Megance miałem, Holender to był i było właśnie gniazdo takie, że trzeba było przejściówkę używać odwrotnie. Z tej strony czy z tej, z tej. No i ono wyjść wychodzi łatwo, a nie chce wejść potem z powrotem na swoje miejsce. O, skoczyło. Także to by było na tyle. Sprawdzamy przyczepkę? Sprawdzamy i klosze zakładamy i jesteśmy w domu.
No i okazało się, że trzeba będzie przełożyć, bo zobaczcie, jak świeci tu postojówka. Słabo. A tu postojówka z tej strony, czyli trzeba będzie po prostu podmienić miejscami. Akurat na tym jest odwrotnie. Widocznie to jest spowodowane tym, że jest jedno z prawej, drugie z lewej. No ale o, i już wtedy mamy jasność, że świeci ten żarnik słabszy. Jeszcze muszę sobie coś sprawdzić w gnieździe, ale zrobimy jakiś test. O, oświetlenie tu też działa, tu też działa. I tu pozycyjne przednie też działają. Także ja zakręcam klosz, a tu mam coś ze stopami, ale to było w poprzedniej przyczepce. Myślałem, że to jest spowodowane czym? <laughs> Spowodowane instalacją w przyczepce, bo to była taka inna, mniejsza przyczepka, ale okazuje się, że ten sam objaw jest, może Wam pokażę, ten sam objaw jest w tej przyczepce. Założę klosze i pokażę wszystko. Dobra, jeszcze Wam pokażę, jak przeprowadziłem instalację. O, tu jest wyprowadzone wszystko przez dławnię, tam też przez dławnię zostało przejście. Tu złapaliśmy uchwytem, tu otwór przewiercony, dławnia zrobiona. I tu z przodu też jest to samo przewiercone, jest przez taką gumową dławnię i tu przez dyszel przeprowadzony i przejście też tu profilem do jednej obrysówki przedniej i do drugiej obrysówki przedniej. Także klosze mamy założone. Ja teraz wezmę. Widać, widać. Dobra, może pod światło stoi. Ciekawe, czy będzie widać w ogóle cokolwiek. Przestawię przyczepkę. No więc okej, sprawdzę wszystkie te światła, które tu mam. Tak jak mówiłem, jest problem w momencie naciśnięcia stop, załącza się lewy kierunkowskaz. I tak było w innej przyczepce, także prawdopodobieństwo jest duże, że to wina gniazda w samochodzie. Także będziemy sprawdzać.
Dobra, daj kierunek lewy, prawy, stop, wsteczny. O. No i dobra, wyłącz. No i to by było na tyle. Coś tam działa. Nie sprawdzałem, ale już wcześniej sprawdziłem, także trzeba by było pomoc drugiej osoby, żeby tego stopa sprawdzić. Ale już tak jak mówię, w innej przyczepce to było. No to na razie, w takim razie do zobaczenia w kolejnych filmach. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie. Jeżeli macie pytania, też staram się odpowiadać. Także to by było na tyle. Na razie, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.